Pierwszego kwietnia, rok dwa tysiące siedemnasty, godzina jedenasta dwadzieścia pięć. Rejs przez Atlantyk powoli dobiega końca. Przepłynęliśmy przez Morze Północne. Za cel obraliśmy sobie okolice Murmańska. Wysiadamy w pobliskim porcie. Niestety od tego momentu rozstajemy się ze Sławinukiem. Po całkowitym opuszczeniu pokładu przez Carrion Incorporated, ze smutkiem w sercu i ze łzami w oczach, acz w ciszy, machamy na pożegnanie i salutujemy w, po- w stronę powoli odpływającego statku. Nie będę kłamał, zżyliśmy się z tą poczciwą jednostką. Tyle razem przeszliśmy. Niestety, dla wszystkiego co dobre, koniec zawsze musi nadejść. Zarówno ja i Kuzuri ciężko przeżyliśmy rozłąkę ze statkiem. Ciężko mi to opisać. Dla nas, dla Carrion Incorporated, Sławinuk stał się przez ten cały czas czymś więcej niż tylko środkiem transportu. Czuliśmy się tam jak w domu. Domu, który podróżował razem z nami. Sławinuk był trochę jak my. Nie poddawał się. Za-, niezależnie od nastroju, pogody czy sytuacji. No dobra, komu w drogę temu czas? Zadeklamował Szabrakow. Kierunek w głąb Rosji. Maszerowaliśmy jakieś trzy cztery godziny, zanim gdziekolwiek dota-, doszliśmy lub znaleźliśmy cokolwiek interesującego. W końcu, około godziny szesnastej, znaleźliśmy jakąś betonową konstrukcję. Mur lub gigantyczna zapora o szerokości co najmniej trzech kilometrów. No i co teraz? Zapytała Sylwia, wyraźnie poirytowana całą sytuacją. Nie bój nic, skoro nie dali nam klucza do, klucza do drzwi, to sami je otworzymy! Powiedział Szabrakow, po czym wyjął zza pleców załadowane R P G i wycofał się na, na około dwadzieścia metrów. Będę torował drogę! Proszę wypierdalać z linii strzału! Zakrzyknął pół żartem, pół serio. Wszyscy jak na zawołanie odbiegli jak najdalej od muru. Gdy już każdy był bezpieczny, Szabrakow bez wahania wystrzelił ładunek w mur. Poza niemal ogłuszającym hukiem, eksplozją, no i oczywiście złowrogim hałasem rozkruszającego się betonu, nic poważniejszego się nie stało. Przynajmniej na razie. Panie i panowie, droga wolna! Powiedział Szabrakow, ukłonem wskazując na własnoręcznie wykonaną dziurę w barierze. Wszyscy zaczęli powoli i ostrożnie wchodzić. Naszym oczom ukazał się wielki, dziwnie pusty plac, a na jego końcu coś w stylu zamku czy łuku triumfalnego.
Dobra, naprzód! Zarzuciłem, jednak Szabrakow zatrzymał mnie ręką i rzucił kamień najdalej jak umiał. Gdy tylko kamień upadł na powierzchnię placu, nastąpił szereg eksplozji. Naliczyłem chyba z czterdzieści. Kurwa, pole minowe! Zauważył Ragajew. Nie ma chuja, przechodzimy bokiem! Dodał. Dobra, rozdzielamy się. Lądobiorcy i połowa wędrowców na lewo, dioryci z drugą połową na prawo. Zarządziłem, po czym prowadząc lądobiorców i część wędrowców na południowy wschód. Zarządziłem, po czym poprowadziłem lądobiorców i część wędrowców na południowy wschód. Mieszkałem na tyle długo w Rosji, aby wiedzieć, że w okolicach Murmańska nie było żadnego mniejszego miasta, więc nie mam pojęcia, jakim cudem to miejsce miało prawo bytu. W czasie naszej eksploracji napotkaliśmy i przeszukaliśmy pięć budynków, z czego trzy były zgromadzone wokół anomalii przestrzennej, takiej samej jak w gruzowisku. We wnętrzu każdego z nich znaleźliśmy jakieś dziwne urządzenia elektryczno-elektroniczne o przeznaczeniu wysoce militarystycznym. Z daleka jednak wyglądały jak zwykłe elektrośmieci. Od zwykłych paralizatorów aż do ładunków E M P, a nawet działek Gaussa. Kto tu do cholery mieszka? Bądź mieszkał. Poza tym była jeszcze wielka szczelina w ziemi, gdzie widać było liczne szczątki ludzkie i nieorganiczne, czytaj wraki samochodów, ciężarówek, a nawet rowery. Dość dziwne cmentarzysko. I przerażające zarazem. Około dziewiętnastej trzydzieści Ragajew zdał mi raport z eksploracji strony południowego zachodu. U nas też szczelina, ale jest coś w rodzaju elektrowni. A wokół jakieś budynki mieszkalne zapewne, patrząc po ich wnętrzach. Proponuję spotkać się przy budynku centralnym i przeszukać go. Jak postanowiliśmy, tak i zrobiliśmy. Spotkaliśmy się pod centralą i wymieniliśmy się informacjami zdobytymi po drodze. Byłem zaskoczony faktem, iż zarówno ja i Ragajew znaleźliśmy podobne ilości rupieci w budynkach, pomimo bycia w dwóch zupełnie różnych miejscach. Po tej konwersacji udaliśmy się do wnętrza budynku. W środku znajdowała się jakaś dziwna konstrukcja, nieustannie emitująca energię elektryczną w postaci rozchodzącej się po suficie błyskawic. U jej podnóża były usadowione lub raczej podłączone działka Gaussa. Zapewne była to jedna wielka zbiorowa ładowarka do prądu. Na prowizorycznej obudowie tego czegoś widniał symbol słupa wysokiego napięcia połączony z kulą plazmową, na którym były widoczne skrzyżowany śrubokręt i klucz francuski. Był też napis, który zapewne przedstawiał nazwę frakcji, która jest autorem tego, tegoż wynalazku.
Coil Workers. Z angielskiego transformatorzy. Sam napis, oprócz angielskiego, był też przetłumaczony na koreański, co kazało nam sądzić, że ludzie Kim Jong-una szwędają się gdzieś na tym miejscu. W tym miejscu. E, dobra, zbieramy się stąd, zanim ktoś z mojej armii próbował zasugerować powrót, jednak jego słowa udały się. Został śmiertelnie postrzelony, prawdopodobnie z działka Gaussa. Ledwo słyszalny strzał z tej niemalże futurystycznej broni wnet zagłuszyły zwielokrotnione odgłosy strzałów z armat czołgowych. Staliśmy się celem ataku transformatorów. No pięknie. Myślałem, że obędzie się bez walki, ale jak widzę, nadzieja matką głupich. Nie panikować! Odbezpieczyć broń, wymierzyć i strzelać źródło hałasu! Ja skasuję snajperów! Zarządziłem, przekrzykując wystrzały czołgów. Chwyciłem się jednego z kabli zwisających z dachu budynku i prędko zjechałem na dół. Korzystając z faktu, że przeładowanie armaty czołgowej, czołgowej trwa długo, zacząłem przebiegać między czołgami, aby dostać się na któryś z, z pobliskich budynków mieszkalnych i zabić snajperów, którzy obrali sobie za cel absolutny moich niezastąpionych towarzyszy broni. Gęstość ostrzału pokrzyżowała plany mojej wspinaczki. Pierdolcie się, zajebie was w biegu! Wycedziłem przez zęby, po czym dobyłem niwelatora i zacząłem strzelać. Z powodu ciągłego ruchu trafiałem może co trzeci raz, ale cały czas zdawałem sobie sprawę, że stacjonarność w takiej sytuacji graniczy ze śmiercią. Po równo minucie strzelania w ciemności snajperzy padli, a ja poczułem na sobie światła czołgu, jak i wycelowaną we mnie lufę. Zanim jednak zdążyłem się obrócić, coś w owy czołg trafiło i rozwaliło go na miejscu. Zacząłem się rozglądać w poszukiwaniu źródła zbawiennego strzału znikąd, jednocześnie co chwila unikając salw z armat na kółkach. W końcu dostrzegłem błysk strzału na szczycie mostu, na którym również stacjonowały czołgi. Nie wiem, z czego gościu wali, ale najwyraźniej jeden strzał wystarczy, aby czołg załatwić na amen. Było za ciemno, żeby zobaczyć, kto tak naprawdę strzela. Ze sobą słyszałem, a po chwili zobaczyłem swoją armię powoli kroczącą za mną, wzajemnie osłaniającą się ogniem zaporowym. Czołgi zaczęły powoli zaprzestawać ostrzału, i te, a te, które jeszcze nie zostały ustrzelone na dobre, zaczęły powoli wycofywać się w stronę mostu, prowadzącego na drugą stronę bezimiennego miasta. Tajemniczy strzelec jednak nie brał jeńców i uznał, że nie dopuści do ucieczki żadnego czołgu przez most. Prawie mu się udało. Z około trzydziestu czołgów udało mu się zniszczyć dwadzieścia sześć, poza resztą, którym udało się uniknąć jego ognia i rzucić następny bieg. Było już cholernie ciemno i bez noktowizora nie było szans prawie czegokolwiek zobaczyć. Na nasze szczęście na moście zapaliły się lampy. Zaczęliśmy przemieszczać się wzdłuż mostu, chcąc się stąd jak najszybciej wydostać. Nagle usłyszałem dźwięk odbijającego się granatu.
Kuzuri, uciekaj! Krzyknąłem szybko w panice. Granat wybuchł sekundę potem. Kuzuri padła nieprzytomna, a most załamał się pod nią, spadając do rzeki. Z żywym przerażeniem w oczach pobiegłem, aby skoczyć po nią, ale drogę zagrodziły mi spadające kawały uszkodzonego wiaduktu. Nie! Krzyknąłem w rozpaczy i wściekłości. Moja ukochana tonęła, a ja choć chciałem, to nie miałem możliwości jej pomóc. Pora popływać! Stwierdził Szabrakow, po czym zdjął z pleców swoje R P G, zostawił na moście, po czym wziął rozbieg i skoczył do wody za Kuzuri. Mija jakieś dwanaście minut. Wstaję, patrzę, nie mogę wyjść z podziwu. Szabrakow powoli podchodzi do nas, niosąc na plecach Kuzuri wyłowioną z wody. Na ten widok podbiegam do niego, na co on w reakcji daje mi zimne, drobne ciało. Wyluzuj, żyję. Słyszałem puls. Trochę śnięta, ale żyje. Powiedział Czeresnik, usiłując mnie, usiłując mnie uspokoić. Chris... Usłyszałem jej nieco osłabiony, niemal zaspano, niemal zaspany głos. Jak dobrze mieć cię z powrotem. Odrzekłem, hamując załamując się głos. Dzięki, Dimitar. Jakoś się odwdzięczę. Powiedziałem do Dioryta. Nie musisz, najebiemy się później. <laughs> Odparł Dimitar żartobliwie, na co nawet sama Kuzuri zareagowała śmiechem. Nie potrzebowałem większej oznaki życia z jej strony. Ej, jaki mamy czas? Zapytał Rick. Dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem. Odpowiedział ktoś z ciemności. Kto to powiedział? Spytała wystraszona Sylwia. Ja. Usłyszeliśmy, po czym zobaczyliśmy człowieka opierającego się o karabin snajperski, wyglądający na modyfikowany M czternaście bądź M dwadzieścia jeden. Jakby kto pytał, to ja strzelałem do czołgów. Zaczął przybysz. Pochodzę z Węgier, ale wychowałem się w Irlandii. Formalnie należę do frakcji Alejczyków, zmilitaryzowanych neonazistów, których bazę zniszczyliście i którzy w odwecie zaatakowali was na wyspie Isla Marfuria. Zakradłem się na Sławinuka i śledziłem wasze poczynania. Muszę przyznać, że po tym jak zobaczyłem, jak walczycie i o co walczycie, zdecydowałem się do was dołączyć. Witam. Jestem Salwik.
Okazało się, że dołączył do nas nowy rekrut. Salvik Bytlił Daibris. Młody, rudy, zielonooki, metr siedemdziesiąt pięć wzrostu, dość muskularny. Co prawda wkurwia się praktycznie najszybciej na świecie, ale za to lojalny i hajsem nikt go nie zabierze. To się chwali. Ma swój prywatny karabin M czternaście bądź M dwadzieścia jeden, którego nazywa Slicksting. Kiedy go zapytałem, dlaczego akurat ta nazwa, wyjaśnił, że broń ma lubrykowane wnętrze, przez co zabrudzenia się z niej ześlizgują oraz ze względu na, na to, że jest celna nawet na dystansie od jednego do trzech kilometrów. Salwik pomógł nam znaleźć wyjście z miasta, prowadząc nas przez podziemia tutejszej katedry. Pojawił się jednak jeden problem. Samo wyjście było zablokowane, a jego włącznik znajdował się na wieży radiowej, która była wyższa nawet od Burj Khalifa, bo mierzyła zasrany kilometr wysokości. Wspiąłem się tam własnoręcznie i uruchomiłem przełącznik. Nie było to ani łatwe, ani szybkie czy przyjemne, bo wspinałem się bez zabezpieczeń. Nie wracałem drabiną. Poprosiłem Rockoja, żeby mnie złapał. O dziwo, udało się. Brama została otwarta. Za nią czekał odrzutowiec. Niedaleko był domek, w którym mieszkała jego załoga. Poprosiliśmy, aby zawieźli nas daleko stąd, najlepiej w stronę Korei Północnej. Nie pytajcie, powiedzieliśmy im na zapas. Pasy zapięte. Czas lecieć. Kod lotu? Czerwień. Kierunek Ural. Dokładnie o dwudziestej drugiej dziesięć wystartowaliśmy, zostawiając za sobą ruiny martwego miasta.